Cześć! Dzisiaj pokażę Wam zestaw samochodów, który nawiązuje do filmu Auta. Zestaw nazywa się Tor Wyścigowy Grand Prix od firmy Mattel. W naszym zestawie znajduje się tylko jeden samochód, Zygzak McQueen, oraz tor wyścigowy dla dwóch samochodów, dlatego należałoby dokupić do zestawu jeszcze jeden samochód. Tutaj mamy Francesco, żeby Zygzak McQueen miał się z kim ścigać. Do zestawu dołączone są również naklejki z flagami, które należy doczepić do flag umieszczonych koło toru. Jest to międzynarodowy wyścig, do którego stają Zygzak McQueen oraz Francesco. Aby rozpocząć wyścig, naciśniemy na czerwony przycisk. Samochody przejadą i ten, który będzie pierwszy, przejedzie na miejsce zwycięzcy, a ten, który będzie jako drugi, wypadnie z toru. Jeżeli chcesz wziąć udział w międzynarodowym Grand Prix z Zygzakiem McQueen, już teraz wejdź na megadyskont.pl. Serdecznie zapraszam.